Państwu. To dzisiejsze spotkanie dla nas jest niezmiernie satysfakcjonujące, ponieważ ten przegląd, przegląd muzyki gminy Puck, przegląd muzyczny stanowi kwintesencję waszej muzyka jest tym przedłużeniem naszego wewnętrznego przeżywania piękna. Bardzo serdecznie nauczycieli, witam Was, moi drodzy. Życzę, by to spotkanie z muzyką było spotkaniem z pięknem.
Pan dyrektor zaznaczył teraz gruntowne przedstawienie komisji artystycznej, która dzisiaj będzie oceniała. To jest pani Barbara Lewicka-Wójcik. Pani, która jest. Ponadto komisję stanowią pan Ryszard Nalepka, wiceprezes Rady Chórów Kaszubskich, a także pan Jerzy Łys, znany nam wszystkim poeta kaszubski i kompozytor.
Żagle na to jest widok mocarny, w sercu radość i siła, to Zawisza nasz czarny. A gdy burza szaleje, fala pokład zalewa, to załoga Zawiszy czuje wtedy, że pływa. Piosenka odmieni ci świat, z piosenką odlecisz do gwiazd. Z nią chwile radosne powrócą jak wiosna, z piosenką zawsze trzymaj tak.
Po co martwić, smucić się bez końca, gdy przed tobą tańczy nowy dzień? Rzuć przez okno złoty promień słońca, zapluj, przegoń wszystkie myśli złe. Odsuń zerek czarne kropki, a gołębie sypie śmiechem łez. Poczuj dobry rytm, uwierz w dobre sny, pozytywnie żyj do przodu żyj. Bo świat trzeba już wielki, czasem puszcza drzwi. Na co dzień, bo świat ma wspaniały smak. Gdy wygląda świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak.
Przyleciały rozśpiewane szare skowroneczki na wiosenny pierwszy W proszę wiewióreczki. Zasłuchała się łąka zielona, zasłuchały się drzewa w lesie. Wiatr zachwycił się piękną muzyką, w dal ją niesie, w dal niesie, w dal niesie.
Tyle było dni do utraty sił, tyle było tchu do utraty chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Nim świt obudzi noc dotykiem ciepłych mgieł, nim dzień ożywi świat, Panie, przyjdź, wołam, przyjdź, uciesz mój wzrok spokojem jasnych barw. Nim mnie zachwyci kwiat, Ty przyjdź. Choć chcę wciąż dalej iść, niewiele mogę sam. Więc znów Kałuże i mokre kalosze, niech ciepła ulewa, o więcej poproszę. Niech pada, pada deszcz, gdy pada wtedy chcesz, chcesz tańczyć i skakać, i niebo latać, na wielkim deszczowym uśmiechu. Deszczowej piosence, tęczowe są słowa, gdy deszcz po ulewie, piosenka gotowa. Tańczy, że słońce zaświeci na niebie, a tęcza już patrzy, soka na ciebie.
Piosenka o rodzinie, która wspólną pasję ma. W tej rodzinie życie płynie w rytmie, który każdy zna. Tata, dziadek oraz brat, choć się różnią liczbą lat, razem się kołyszą w rock'n'rolla dur. Familijny rock'n'roll, dobrze brzmi i w dur i w moll, już od rana aż po zmrok i tak przez okrągły rok. Familijny rock'n'roll, dobrze brzmi i w dur i w moll, gdy w rodzinie wszystko gra, każdy dzień kolory ma.
Odkrył się wiatr, co nie pozwala w miejscu stać i musisz kręcić się, choć czasem nie chce się, bo rock'n'roll to taki rytm, co nie pozwala w miejscu tkwić i musisz tańczyć, bo to rock'n'roll. Jak kocham sam, gdy taki opór ma. Jak kocham sam, gdy taki opór ma. Zrodzona wraz słońca, Brazylia to jej dom. Rytmem jest i muzyką, to samba za nią zło. I nie ma karnawału, by tam nie było jej. Czy w Rio, czy w Poznaniu, królową panujesz. Bo samba jest wesoła, szalona trochę też. Do tańca nas zaprasza i każdy tańczyć chce. Bo samba jest ognista, rozpala płomień nas. Samba, samba magiczna, karnawał to jej czas.
Ziemi, ziemi, ziemi błękitnej, jak ona Obudzeni pod jedną z gwiazd, jesteśmy dziećmi ziemi, my to jej liście. Rękami drzewo, mrówka, człowiek ptak. Rękami drzewo, mrówka, człowiek ptak.
Pytasz mnie, co słychać, dziękuję, nie maj. Melancolii śladów jak tak, na próżno wróży skarb. Nie twoje imię ma, to szczęście. Nie nasza wina w tym, że nie ma nas.
Otwieramy nowe drzwi, nowe Bramy, zaglądamy tam i tu, do cudownych formach snów. Świat przed nami drzwi uchyla, czasem skrzydła nam otwiera, czasem deszczu woła nas, czasem blaskiem śnieżnych gwiazd. A my wciąż otwieramy nowe drzwi, nowe bramy, zaglądamy tam i tu, do cudownych formach snów.
Coraz bliżej ciebie być, tego pragnę, chociaż czasem trzeba iść na krok. Długo z tobą przejdę dziś, po tej drodze moje ręce to mój los. Chociaż to zdarzenie przeżył każdy z nas, chcę je opowiedzieć dzisiaj wam. Hej, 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 maj przystrajał ziemię kolorowy płaszcz, gdy poznał się z panią Klas. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim inny zrobisz to. Najtrudniejszy pierwszy gest, przy drugim już łatwiej jest.
Gdy deszcz wiosenny ze słońca promykiem spotkają się czasem na nieba błękicie, to dziwią się bardzo i patrzą na siebie, a z tego zdziwienia zakwita na niebie. Tęcza, cud kolorowy, tęcza, całkiem bajkowy pomysł matki natury. Patrzcie, patrzcie do góry, tęcza, cud kolorowy, tęcza, całkiem bajkowy pomysł matki natury. Patrzcie, patrzcie do góry. Z przyjaciółmi się nie nudzę, z niej zawsze jest weselej. Oni w biedzie dopomogą, tacy są już przyjaciele. Wiedzą, gdzie przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować, a gdy kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią.
Wszystkie znane nohalki mają nosy jak z bajki, tylko ja jeden mam mały nos. Taki tyci, tyciutki, taki mały, maciutki, taki krótki, króciutki miał nos. Moja planeta jest całkiem innej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlenu trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, S O S. Ojciec rybakiem był przez tyle długich lat. Nim słońce rozproszyło mrok, na łodzi ruszał świat. Jego światłem było morze, które kochał, póki żył. Dziś na mur starą łajbą pływa jego syn. Grabie i łopaty zimą stał w szopie. Wiadomo, że wtedy grządek nikt nie kopie. Nagle przyszła wiosna, na nią je wygnała. Kiedy pracowały, ona planowała. Tu i tam zieleń tam, szarą górę zniknie, ani się obejrzysz, jak wszystko rozkwitnie. W zielonym ogrodzie będą rosły drzewa, kwiaty będą kwitnąć, ptaki będą śpiewać. Na rzepaku jest wesoło, na rzepaku siada gołąb. Czasem wiatr, a czasem deszcz, więc wesoło tutaj jest, więc wesoło tutaj jest. Leciutki, jak ptaków fruwanie, radosne na trzy i
Panie. Tak to są pszczoły, choć nie latają, po płatkach kwiatów szybko zwiedzają. Oj, będą mieszkać plotki w płotkach, hej, hej, pszczoły są na plotkach.
Śpisz pięknie tak, po kątach cisza gra, szkoda słów, resztę dopowie księżyc. Śpisz, staram się oddychać szeptem, pościel jeszcze pachnie ogniem naszych ciał. Kiedy znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat, znowu zaczniesz ufać mi, nie pozwolę ci się bać. Kiedy wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart, znowu będziesz ufał mi.
Wszystkim podziękować za to, że śpiewacie, bo to jest bardzo fajna sprawa, pośpiewać sobie trochę. A jeszcze fajniej by było robić to dobrze. To nie znaczy, że ja powiem, że było wszystko źle. Natomiast spisałam sobie taki tutaj swój notatnik. Na bieżąco pisałam sobie, jak śpiewaliście, i chcę Wam powiedzieć kilka takich uwag, które absolutnie nie będą krytyką, które po prostu mają spowodować wasze, wasz smutek na twarzy, tylko po prostu pomyślenie o tym na przyszłość. Co należy robić, czego nie należy. Dobór repertuaru. Jesteście jeszcze dziećmi. Jak dziecko wychodzi na scenę i zaczyna śpiewać piosenkę no, dorosłą bardzo, to od razu to jest jakiś zgrzyt. Bardzo bym chciała, żeby na przyszłość te piosenki były dopiero, do, dobierane do wieku. Fajnie sprzedają się piosenki żywe. Gorzej jest z tymi takimi, jak ja to nazywam, memłami. Że po prostu się wlecze i wlecze i nie widać końca, tak?
Rzeczywiście utwory, które dobieracie sobie, sugerujecie nauczycielom, względnie bierzecie do zaśpiewania, powinny być w waszym wieku wesołe i do waszych
Następna sprawa, praca z mikrofonem. Ja wiem, że nie macie w szkołach mikrofonów, z którymi można sobie na co dzień pracować, ale nawet jak obserwujecie, jak śpiewają wokaliści, są różne koncerty w telewizji nadawane i tak dalej. Chcecie śpiewać? Obserwujcie, jak się sprawa jeszcze. Ruch sceniczny.
Jeżeli chodzi o ruch sceniczny, dla mnie w ogóle śpiewanie to jest natura, natura, jeszcze raz natura. Jeżeli mamy jakąś chorobę, zrobić naturalnie. Jeżeli mamy piosenkę, musi być jakiś ruch w ciele. Ten ruch na scenie, jeżeli jest choreografia zrobiona, musi być bardzo dobrze przemyślana i bardzo naturalnie i poprawnie wykonana. Ubranie, strój na scenę. Ważny jest niestety, bo to nie jest codzienny strój, taki jak idziemy do szkoły, tylko to jest jakiś tam świąteczny lub inny strój, tak? Trzeba tak oddechy ustalić w piosence, żeby ładnie frazować, a nie zaśpiewać na przykład to nie ja by łam Ewą, tak? No nie może być tak, nie można brać oddechu w połowie słowa. Są takie techniczne sprawy, które sobie zanotowałam. Taka, którą się śpiewa. Trzeba ze zrozumieniem. Prawie wszystkie były po, po polsku piosenki, no i w języku kaszubskim, który też jest dla Was znany. Po prostu trzeba wiedzieć, o czym się śpiewa i to ma być w twarzy, w mimice, a nie tak zwana pusta twarz. Musi być tak, że jak coś śpiewam, to chcę coś przekazać tej publiczności. Czyli tak zwana interpretacja. Bardzo ważna sprawa. A tak w ogóle to bardzo dobrze, że śpiewacie i zapraszam do pana <laughs> do rozdania nagród.
Zaczynamy od y, kategorii solistów, wokalistów, kategorii klas najmłodszych od zera do trzech. Tak. I wyróżnienie otrzymuje Paulina Grubba z Mrzezina. Kolejne wyróżnienie Julia Wojtas, Rekowo Górne. Trzecia nagroda Lidia Boszke, Swarzewo. Gratulujemy. Druga nagroda Anna Gross, Celbowo. Gratuluję serdecznie. Pierwsza nagroda Agata Wikowska, Leśniewo. Serdecznie brawa. Kategoria klas cztery sześć. Wyróżnienie Wiktoria Burzan, Leśniewo. No serdecznie gratulujemy. Trzecia nagroda Karolina Bojke, Celbowo. Brawa. Serdeczne gratulacje. Druga nagroda Lilianna Majchrzak, Połchowo. Połchowo wyjechało. No, przekażemy później.
I uwaga, rzeczywiście jury bardzo solidnie podeszło do sprawy, pierwszej nagrody nie przyznano. Kategoria gimnazjum, trzecia nagroda, Julia Jaszczur-Nowicka, Żelistrzewo. Brawa, gratulacje, dziękujemy. Druga nagroda Diana Szlage, również Żelistrzewo. Miejski, który przygotował artystkę. Brawa. Pierwsza nagroda Joanna Dobke, Kaszubie. Duety wokalne. Wyróżnienie Martyna Bizewska, Piotr Labuda, Mieroszyno. Prosimy oboje. Brawa, gratulacje. Wyróżnienie kolejne Maja Szenkin, Agata Lakowska, Żelistrzewo. Brawa. Trzecia nagroda Julia Wojtas, Konrad Konkol, Rekowo Górne. I uwaga, również w tej kategorii drugiej i pierwszej nagrody nie przyznano. Teraz kategoria zespoły. Wyróżnienie otrzymuje zespół instrumentalno-wokalny Szkoły Podstawowej w Rekowie Górnym. Kolejne wyróżnienie chór Słoneczne Nutki Swarzewo. Gratulujemy, dziękujemy. Trzecia nagroda zespół wokalny Celbowo. Serdeczne gratulacje, brawa, dziękujemy. Druga nagroda zespół taneczno-wokalny Domino, również Celbowo. Brawa, gratulacje. I pierwsza nagroda w kategorii zespoły zdobył chór szkolny Zespołu Szkół z Zarzubia.
Serdeczne gratulacje, brawa. Ja chciałbym serdecznie podziękować za miłe, mile spędzony wspólny dzień. A teraz głos oddaję panu dyrektorowi. Bardzo proszę.
Myślę, że wszyscy bardzo się cieszymy z finału tego dzisiejszego dnia. Tyle uwag krytycznych, ale twórczych e, skierowanych do nas e, powinno mobilizować każdego z nas. Myślę, że ta formuła bardzo ogólna, oględna, a jednocześnie bardzo trafiająca do serca powinna nas mobilizować. Powiedzmy sobie szczerze, cieszymy się z dzisiejszego dnia i finał niech będzie finałem y, niezwykle ciekawym i miłym dla nas we wspomnieniach, a w doświadczeniu życiowym kreatywnym. Życzę Wam tego, co, co dobre, sukcesów, które dzisiaj y, dotknęły Was, y, niech będzie całe mnóstwo. Do zobaczenia za rok.